Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry. Ja powiem Wam, że dzisiaj jestem trochę jeszcze chora, tylko trochę, ponieważ zastosowałam kurację y, atomową, wstrząsową na mój organizm. Jeszcze mówię tak niefajnie, bo przez nos, bo z nosem właśnie największy problem. Y, cały czas gdzieś tam mi coś y, się w środku y, y, toczy, jakaś batalia, wojna. Y, co zastosowałam, żeby w ciągu czterdziestu ośmiu godzin dojść do siebie? No tak, jeszcze troszkę jest ten katar, no wiadomo, że to tak nie od razu, ale tak, y, wywar y, z cebuli, z, y, z tych, no widzicie, już znowu mi słów brakuje, no z obierek z cebuli, tych brązowych, tych ciemnych, co się do jajek daje na święta wielkanocne, żeby je zabarwić, to taki sobie zrobiłam. Do tego liście laurowe, do tego tymianek, miód i lipa. Taki sobie zestaw zrobiłam. Trochę jeszcze dałam oregano, no tak trochę pomieszałam, taki miszmasz zrobiłam. No i piłam to, do tego jeszcze sobie dolewałam kropelkę propolisu, czy kilka kropelek, tak, żeby, żeby to trochę wzmocnić. Ten propolis dostałam kiedyś w zestawie do miodów od takiego pana gdzieś tam ze wschodu Polski. Zamówiłam sobie i dostałam gratis. Taki, taki malutki słoiczek tego propolisu. No i sobie go dolewałam. Do tego inhalację z olejku oregano. Olejek oregano też piłam. Kilka kropelek. <clears throat> I co jeszcze? No i te inhalacje z witaminą C, z tym oregano, z jodem. No co mi tam pod rękę wpadło, to jakiś olejek pichtowy, wszystko, pod, wszystko leciało non-stop. I zawsze mnie intryguje, skąd tyle, tyle kataru w człowieku, tego śluzu, wiecie, bo to jednak się tam coś zbiera. Ja was przeproszę na chwilkę, to troszkę się wysmarkam. No i musiałam y, też mocno y, się y, w chusteczki zaopatrzyć, które, których nie miałam na początku, i papier toaletowy, wiecie jak to jest. Ach, ojejku. <laughs> Przepraszam, przepraszam, ale nie chciałam ucinać tego filmu, żeby y, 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 nie, y, nie montować go później. Nie lubię montować filmów, trzeba czekać. Denerwuję się wtedy strasznie i, y, i tyle. Światło wyłączyłam, wyłączyłam. Jakoś jestem niewyspana dzisiaj i Leciał film po prostu i zapomniałam go wyłączyć i ten film, on był odcinkowy i wżerał mi się pamięć gdzieś tam w koncentrację i tak ciągle go słyszałam. No i przez to się nie wyspałam, bo jakiś tam jak była jakaś głośniejsza scena, to po prostu i zamiast to wyłączyć, gdzieś tą łapą kliknąć, to po prostu mi się nie chciało, bo jestem osłabiona i tak mi się spać chciało i tak ojejku, no nieciekawie. Sny często nam się wdzierają w głowę, więc dobrze jest zasypiać przy czymś przyjemnym, przy jakichś komediach, wyłączyć jakieś wiadomości, gdzie są negatywne informacje, nie oglądać horrorów, co ja robię. Ja mówię jedno, a robię drugie, wiecie. <laughs> Ale taka jest zasada, żeby nie oglądać nieprzyjemnych rzeczy na wieczór, ponieważ mogą się przyśnić. Ja miałam dzisiaj taki przypadek, właśnie, bo wczoraj namalowałam obraz i stwierdziłam, że zrobię go, znaczy namalowałam, naszkicowałam na razie i lekko go pociągnęłam w szarościach, to będzie taka dama w szarościach ze złotem. I te szarości mi się przyśniły później w nocy. Wszystko w moim śnie było takie szaro, złoto, beżowo, świetliste. I tak się ten... Doszłam do wniosku, że to jest objaw tego, że wczoraj właśnie wymyśliłam sobie szaro-złote tła. I też przeglądałam na Pinterestie podobne motywy z takim właśnie, z taką właśnie kolorystyką. No i, no i widzicie, i przyśniło się. I to jest udowodnione, ponieważ jest coś takiego jak teoria synchroniczności Junga, Carla Junga, jednego z najlepszych psychologów, na którym wielu psychologów się opiera, to takie guru psychologii, oprócz Freuda, to jeszcze jest Jung. I on właśnie kiedyś miał pacjentkę, która była bardzo, bardzo realistycznie nastawiona na życie. Nie przyjmowała do siebie żadnych paranormalnych możliwości, jakichś wizji, symboliki, znaków, snów. No kompletnie nic, bardzo realistycznie wszystko na, na logikę brała i wytłumaczyła sobie logicznie. I pewnego dnia była u niego na wizycie, na terapii, nie wiem na co się leczyła, w każdym razie miała jakiś kłopot. I jej się śniło, śnił jej się skarabeusz. I jak ona ten sen opowiedziała, to za chwilkę pojawiła się, pojawił się na, na szybie jakiś furgot. Coś się tak jakby dobijało do szyby. Okazało się, że na szybie pojawił się żuk taki z rodziny skarabeuszów, bardzo rzadko występujący w Europie, ale jest, i on osiadł na szybie. I jak to ta pacjentka zobaczyła, to właściwie momentalnie uwierzyła w, w zjawiska nadprzyrodzone i całkowicie się zmieniła. O, znowu idzie moja znajoma.
Pewnie na uczelni, gdzie pracowałam. I, i od tego czasu Carl Jung zaczął pracować nad teorią synchroniczności, bo, bo bardzo często mamy tak, że coś nam się przyśni, a później coś się pojawi nam podobnego w życiu. Albo o czymś myślimy, na przykład chcemy kupić auto i nagle te, ten model tego auta nam się ciągle pojawia na drodze, ciągle go widzimy, zwracamy na niego bardziej uwagę yy, i on jakoś tak przypadkiem czy specjalnie pojawia się na naszej drodze, jakby wszechświat chciał sprawdzić, czy na pewno to auto nam się podoba i na to, to auto trzeba yy, mentalnie pracować. Yy, Więc yy, jest to ciekawa taka teoria i bardzo, bardzo lubię się nad nią pochylać, bo ja też miałam nieraz takie przypadki, że coś mi się śniło, a później to się wydarzyło w życiu. Albo o czymś pomyślałam i to się spełniło, bo to jest też taka kwestia manifestacji swoich marzeń, swoich intencji, które wysyłamy we wszechświat i to bardzo często nam się dzieje. Tak jak moja intencja na przykład, że, że znajdę wolne miejsce parkingowe i ja codziennie je znajduję. To, na którym mi zależy oczywiście, i żeby było blisko przychodni i, i sobie tutaj, tutaj parkuję i mogę do Was tutaj z tego miejsca troszkę pogadać, z tego względu, że jest jeszcze wcześnie. Jakbym przyjechała później, to by tego miejsca pewnie nie było, ale przyjeżdżam w takich godzinach, kiedy to miejsce powinno się znaleźć, chociaż też nie jest to regułą, bo już nieraz mi się zdarzyło, że krążyłam po Katowicach, żeby to miejsce znowu znaleźć. Co jeszcze chciałam powiedzieć? A jeszcze jedna sprawa. Ostatnio jak mówiłam Wam o cukrzycy yy, i zostałam troszkę zbesztana. Yy, Ja tam wysłałam tym paniom, które yy, nie zgadzają się z moją opinią, link do totalnej biologii i chciałabym sprostować jedną rzecz, że ja powiedziałam, że cukrzyca bierze się od cukru. Nie, kochani, nie, nie chodziło mi o cukier, taki cukier proszku, takim, co słodzimy herbatę. Mi chodziło o cukier mentalny, że nie mamy słodyczy w życiu, że ktoś nas nie przytula, ktoś nas odrzuca, jesteśmy wyrzutkiem i, i stąd ta, ta cukrzyca, a nie dlatego, że, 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 że bierze się od ilości cukru. Ja bardzo, bardzo dużo słodzę, znaczy słodzę, no herbatę i kawę słodzę, herbatę trzy łyżeczki, kawę cztery łyżeczki. No taki mam system, nie wypiję gorzkiej herbaty, bo jest mi niedobrze, z kawą jest to samo. Już próbowałam, no nie da się, po prostu jest, chce mi się wymiotować. Ale za to herbatki wszystkie ziołowe, wszystkie owocowe nie wypiję znowu z cukrem, bo też mi jest niedobrze. Zioła tylko czyste. No taką mam dziwną fizjologię, że, że tak mam.
I, i, i w związku z tym no, prostuję to, bo niektóre panie mnie nie zrozumiały, o co mi chodzi prawdopodobnie, że, że to nie, cukrzyca nie jest od cukru, takiego zwykłego cukru, tylko od takiego metaforycznego cukru życiowego, że ktoś tam nas nie przytula i jesteśmy wyrzutkiem rodzinnym czasem i albo się oddalamy od rodziny i nie, nie ma tej, tej bliskości od rodziny. Nie jest to oczywiście regułą, bo to zależy od genetyki człowieka, co nas dopadnie na, na temat da, y, y, danego konfliktu, który nam się tworzy w organizmie. No mój katar, moje przeziębienie też jest konfliktem. Prawdopodobnie i już nawet właściwie szukałam tego konfliktu, który by mógł to spowodować. Nos to jest węszenie. Węszymy coś, jakąś intrygę, coś nam się nie podoba, coś nam śmierdzi. I efektem końcowym tego konfliktu jest faza zdrowienia, która objawia się w postaci choroby. No po prostu choroba jest po to, żeby wyrzucić to, co nam tam się działo w umyśle, że coś nam śmierdzi, coś musimy zwęszyć, coś musimy wywęszyć, coś nam się nie podoba i z tego bierze się, kochani, katar. No mi się sporo rzeczy nie podoba. <laughs> No i, i chciałabym je zmienić w świecie, w życiu, no ale nie da się, po prostu się nie da. Świat idzie swoim tokiem i go nie naprawimy, możemy naprawiać tylko siebie. I to jest właśnie dla nas taki drogowskaz, że jak zmienimy siebie, to zmienimy świat wokół siebie, bo to bardzo często szybko się pojawia, taka zmiana i, i, i jest zauważalna, że, że możemy zmienić swoje otoczenie, budując siebie. I ja tego doświadczam bardzo często, bo odkąd zaczęłam pracować nad sobą mentalnie, rozwojowo, duchowo, to pojawiły się takie osoby w moim życiu. Te osoby, które nie pasują do moich wibracji, poodpadały po prostu i ja ciągle mówię po prostu, nie wiem, to jakieś słowo dzisiaj jest, słowo dnia, po prostu. I, i pojawiły się te, które ze mną rezonują i, i, i rozwijają się na moim poziomie. Więc to jest, to jest taki, no widać to po prostu, że, że jak my się rozwijamy, a inni zostają w tyle, to odpadają. I prawdopodobnie jest tak w partnerstwie, że my zaczynamy się piąć gdzieś naszej mentalności w górę, a y, na przykład partner lub znajomi zostają w tyle, bo oni się nie rozwijają i w pewnym momencie zaczynamy czuć, że nie mamy o czym z nimi rozmawiać, że ich świat jest y, y, troszkę bardziej ubogi niż nas, może tak to powiedzmy. Y, I, i my idziemy dalej, ktoś zostaje, czasem ktoś nas dogoni i znowu się z nim y, utożsamiamy, ale to się rzadko dzieje. Y, I, i, i jest taka y, symbioza z osobami na wspólnym poziomie. Kochani, nie będę mówiła więcej, bo ten nos mi się znowu zatyka i czuję, że po prostu brakuje mi oddechu. Także myślę, że powiedziałam to, co chciałam powiedzieć. No i idziemy dalej to, na ten tydzień, na ten miesiąc, na ten rok i, i działamy, walczymy, nie? Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam serdecznie.